Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Fluks jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Zdobycie galaktycznego pucharu przez Snow Kids po raz drugi z rzędu jeszcze bardziej spopularyzowało tę dyscyplinę. Do ligi trafiły nowe drużyny z nowych planet. Zorganizowano także nowy turniej. Czy drużyna Snow Kids przetrwa po wielu niespodziewanych perypetiach? Czeka ją jeszcze mnóstwo wspaniałych wyzwań. Galactik Football.
A kiedyś chciałem mieć kota.
Od ponad roku stadion Genesis nękają tajemnicze eksplozje i historia znów się powtórzyła.
Sonny, namierzyli nas.
Pani prezydent, pani nic nie rozumie. To nie jest propozycja. Klamka już zapadła. Fani chcą wielkiego widowiska i ja, Lord Phoenix, zapewnię im je. W związku z impasem w rozgrywkach postanowiłem zorganizować turniej na Paradisi.
Potrzebuję cię, May. Zagraj w mojej drużynie. Tylko na czas turnieju na Paradisi.
Jak to możliwe, że użyła smogu?
Jeśli nie chcesz z nami grać, po prostu powiedz. Przez ciebie przegraliśmy.
Mam dla ciebie złą wiadomość. Tym razem przegrałeś i straciłeś mnie.
Mam nadzieję, że dwukrotni zdobywcy pucharu, Snow Kids, skorzystają z mojej propozycji.
Zagrasz w naszej drużynie?
Shadows? Tak, zgoda.
Rozstanie.
Clamp, wrzuć im drużynę Lightnings.
Tran! Odbierz mu piłkę! Czy ktokolwiek z was wie, co znaczy odebranie piłki przeciwnikowi?
Dijoko, odczep się ode mnie. Bez May jestem sam na obronie. Przecież nie mogę być wszędzie.
Dobra, dziesięć minut przerwy.
Uff, normalnie padam z nóg.
Jak, Clamp?
Nadal nie mogę zlokalizować May. Widocznie nie wróciła do swojego hotelu na Genesis.
Co? Szukaj dalej, gdzieś musi być.
Spróbuję jeszcze raz, ale mam dziwne przeczucie, że to tylko strata czasu.
Dijok, wiem, że pokłóciłeś się z May, ale może wiesz, gdzie ona jest.
Hmm?
Nie mam pojęcia.
Zaraz. Yy, trenerze, chyba wiem, gdzie ją znajdziemy.
Clamp, powiększ obraz.
O.
May, utalentowana obrończyni drużyny Snow Kids, dwukrotna zdobywczyni pucharu, postanowiła dołączyć do Shadowsów.
Co?
May, to dla ciebie poważna zmiana. Powiedz, jak do tego doszło? Czasami trzeba coś w życiu zmienić. To naturalna kolej rzeczy dla każdego zawodnika. Gra dla Shadows to wielkie wyzwanie i chcę dać z siebie wszystko. Wyjazd na Paradisję będzie dla mnie pierwszym sprawdzianem.
Powiedz nam, Sinet, dlaczego wybrałeś właśnie May do turnieju Lorda Feniksa?
Zawsze wierzyłem w May i jej niesamowity talent. Nie wszyscy potrafili ją docenić. Jesteśmy zgranym zespołem, mamy kilka świetnych fluksów i zamierzamy wygrać turniej na Paradisi.
May, nie jest tajemnicą, że od zawsze miałaś, jakby to ująć, burzliwe relacje z Dijokiem. Czy to wpłynęło na twoją decyzję?
Kali, to co było ma małe znaczenie. Teraz skupiam się na przyszłości. Wśród Shadows.
Dobra, Clamp. Wyłącz to, proszę.
Hmm, może przełożymy ten trening na jutro.
Odpocznijcie. Wszyscy tego potrzebujemy.
Yuki, jeśli postanowisz opuścić Snow Kids, to mi powiesz, prawda?
Nie martw się, Micro Ice. Dowiesz się jako pierwszy. Słowo.
My też zgłaszamy się do tego turnieju na Paradisi. Arch?
Muszę to przemyśleć.
Masz wiadomość. Witajcie. Mam nadzieję, że odbierzecie tę wiadomość, zanim ogłosi to telewizja.
Hmm, chyba raczej nie.
Bo widzicie, mam nadzieję, że nie będziecie źle o mnie myśleć. To była bardzo trudna decyzja. Chyba najtrudniejsza w moim życiu. Przeżyłam z wami tak wiele cudownych chwil. Chciałabym wam za to podziękować. Tia, Rocket, nawet nie wiecie, jak bardzo chciałabym mieć to, co wy. Dbajcie o siebie. Tran, obrona spada teraz na twoje barki, ale wiem, że sobie poradzisz. Ahito, bycie twoim aniołem stróżem było wspaniałe. Powodzenia, braciszku. Yuki, Mark, mam nadzieję, że bardzo szybko rozwiniecie się w tej drużynie, tak jak ja. Micro Ice, naprawdę będzie mi ciebie brakowało i twoich żartów. Mówię poważnie.
Coś jest nie tak z tą holotelewizją. Pieką mnie oczy.
D'Jok, chyba powiedzieliśmy sobie już wszystko. I oczywiście dziękuję tobie, trenerze. Te wszystkie zwycięstwa to głównie twoja zasługa oraz damy Simbaj i Klampa. Będę za wami tęsknić.
Ta, jasne. Strasznie za nami tęskni, ale jakoś nie miała problemu, żeby od nas odejść.
Tak, ale dzięki temu wystąpi w turnieju.
To jej wybór. Musimy go uszanować. Yuki, na jej miejscu zrobiłabyś tak samo.
Może ona chciała spróbować czegoś nowego. Może potrzebowała zmian w życiu.
Gra dla Shadowsów to naprawdę wielka zmiana. I niestety dla nas też, bo teraz nasza obrona wygląda jak... E...
Sito?
Hej, a gdzie jest D'Jok? Nie widzieliście go?
Po występie May w telewizji rozpłynął się w powietrzu.
Niestety Arch także niezbyt dobrze to przyjął.
Liga została zdyskredytowana po tych wszystkich niefortunnych wypadkach na Genesis. I właśnie dlatego uważam, że nie mamy wyjścia. Arch, Snow Kids po prostu muszą wystąpić w tym turnieju na Paradisi. A co do May, przykro mi, ale w naszym regulaminie nie ma żadnego zakazu zmiany zespołu. Jeśli będziesz mieć jakieś pytania, dzwoń, kiedy tylko chcesz.
Wujku Arch? Wujku Arch, musimy porozmawiać.
O co chodzi, Rocket?
Wiem, że odejście May to dla nas cios, ale musimy w końcu podjąć jakąś decyzję.
Jeśli mówisz o turnieju na Paradisi, to jeszcze się nad tym zastanawiam. Wiesz, czasami trzeba sięgnąć w głąb serca, żeby znaleźć motywację do działania.
My jesteśmy zmotywowani.
Wiem, ale jeszcze nie podjąłem decyzji. Mam prośbę. Czy mógłbyś mnie zostawić samego?
Klamp, nie powinniśmy mieć treningu?
Nie, muszę przeprowadzić diagnostykę systemu, a te wredne maszyny psują się na okrągło. Jeśli tak dalej będzie, to idą na zło. Ao, o, o.
To jak? Lecimy na Paradisję czy nie?
Nie wiem, sam go zapytaj.
Przecież to twój wujek.
Tak, ale ostatnio dziwnie się zachowuje i ciężko jest cokolwiek z niego wyciągnąć.
Ty po prostu potrzebujesz asystenta.
Tak? Już raz mi pomagałeś i o mało nie wysadziliśmy zasilania na całym Akilianie.
Miałem na myśli prawdziwego asystenta. Czasami nie wszystko możesz zrobić sam i przydałaby ci się porada, żeby wszystko było jak należy.
Hmm.
Co go ugryzło? Czymś go uraziłem?
Rocket? Spodziewam się najgorszego.
Przyszedłem, żeby właśnie tego uniknąć. Arch cię potrzebuje.
Skontaktuj się z nami, jeśli będziesz zainteresowana naszą propozycją.
Yuki? Kto to był?
A, nikt ważny. To pomyłka.
Hej, patrzcie, jakie cacka wyhaczyłem na technowyprzedaży! Tada! Technosy! I to w doskonałym stanie!
Faktycznie w doskonałym stanie. Idealne na śmietnik.
Spokojnie, przeprogramuję je i będą zupełnie jak nówka. To na pewno pomoże Klampowi.
Tran, a zastanawiałeś się, kto nam pomoże? May odeszła, D'Jok zniknął, niedługo Snow Kids się rozpadną. I pomyśleć, że moglibyśmy kąpać się w słońcu na Paradisi. A, i jeszcze tylko śniegu brakuje. A?
Micro Ice.
Micro Ice!
Ach, ten stadion. Przeżyliśmy na nim wiele pięknych chwil. Mieliśmy wielkie marzenia. Niestety, po moich marzeniach nic już nie zostało.
Dobra, Artegor, do czego zmierzasz?
Chcę ci przypomnieć, że to twoi zawodnicy. My byliśmy tacy sami. Nie możesz zniszczyć ich marzeń. Nie ty!
Ale powiedz mi, co mam robić. No powiedz!
Myślałem o turnieju Lorda Feniksa na Paradisi. Słyszałem, że jest tam bardzo ciepło. Wszystkim nam by to pomogło.
Nam? Pierwszy raz słyszę, że zależy ci na słońcu.
Arch, wszyscy się zmieniamy. Fakt. Czasem na gorsze, ale czasem na lepsze.
Oto Sydney i Harvey.
To chyba nie jest dobry pomysł.
Już ty się o nic nie martw, oni wszystko zrobią. Chodzą jak w zegarku. Tylko popatrz. Tryb sprzątający.
Naprzód, Sydney, ma tu być błysk. Harvey, nie mów mi, co mam robić.
Świetne, prawda?
Wszystko gra, D'Jok?
Sporo nad tym wszystkim myślałem, rozważając za i przeciw. Nie było łatwo, ale postanowiłem, że weźmiemy udział w turnieju na Paradisi.
Super! Dzięki, trenerze! Nareszcie ktoś pomyślał o wakacjach!
Wakacjach? Chyba coś ci się pomieszało, Micro Ice.
Artegor? Ojej.
W szortach?
Damy z siebie wszystko, żeby przygotować się do turnieju. W końcu jesteśmy Snow Kids. Wracamy na szczyt!
Przez jakiś czas Artegor będzie prowadził wasze treningi.
<laughs> Na Paradisi będzie wiele doskonałych zespołów. Musicie się dobrze przygotować. Mark, zajmiesz pozycję May, dopóki nie znajdziemy zawodnika z innym fluksem na czas turnieju.
Nie ma sprawy.
Zobaczymy, czy znajdziecie najszybszą drogę do bramki przeciwnika.
Tak jest!
Zaczynamy!
I zawsze ktoś zniszczy mój plan.
D'Jok, obudź się!
Nie dręcz go. Musi odzyskać wiarę w siebie i zapomnieć o... No wiesz, ja się tym zajmę.
Masz rację.
Dobra robota, Ahito. Wiedziałem, że D'Jok nie jest w stanie ci zagrozić. Sądzę, że dzisiaj już nie strzeli żadnego gola.
Co? Uważasz, że nie dam rady?
D'Jok, musisz mnie przekonać.
<laughs> Bez instrukcji obsługi nie uda ci się to.
Co ty powiesz? Już dawno cię rozgryzłem.
Stary, pokonałbym cię nawet z zamkniętymi oczami.
<laughs> Puściłem bramkę tylko dlatego, żebyś się nie załamał.
W historii Galactik Football to prawdziwy precedens. Paradisia już na was czeka. Do zobaczenia.
Hej, Sonny. Skoro na Genesis wszystko pozamiatane, a wszędzie panoszą się statki technoidu, może powinniśmy...
Zrobić sobie wakacje, aż sytuacja się uspokoi?
Tak. Pomyślałem sobie, że powinniśmy się wybrać na Paradisję. Na turniej ściągną tam takie tłumy, że nikt na nas nie zwróci uwagi.
Jedno jest pewne. W tamtej części galaktyki Technoid nie ma swoich ludzi. Zgoda, Corso. Ruszajmy na Paradisję.
Panowie, myślicie, że czekają tam na nas same luksusy? Eh, wręcz przeciwnie. Do roboty! Wracać na stanowiska!
Uwaga, Snow Kids! Przechodzimy przez portal energetyczny.
O nie! Zobaczycie, że będzie mi od tego niedobrze.
Przygotujcie się. Trzy, dwa, jeden. Teraz!
Zespoły naukowców pracują dzień i noc, aby wszystko było gotowe do pierwszego meczu.
A przy okazji, kiedy moi zawodnicy otrzymają to, czego potrzebują?
Niedługo, już niedługo. I będą grać jak jeszcze nigdy wcześniej. Gwarantuję to.
A co z Paradisją? Czy wszystko będzie na czas?
Wszystko idzie zgodnie z planem. Jesteś pewien, że widziałeś go na Genesis?
Oczywiście, że tak.
Yeah, fuj! Ech, Klamp! Micro Ice puścił pawia na twoje technosy.
Eee, ostrzegałem.
A mówiłem ci, żebyś tyle tego nie pił.
Witajcie na Paradisi!
Snow Kids, jak wasza forma?
Arch, jak sobie radzicie?
Może mały komentarz.
Myślisz, że reszta zawodników też odejdzie? Arch, hej, spójrzcie w prawo.
Kochani, Uśmiech.
Jedna fotka, Artegor. Artegor, jedna fotka.
Można się było tego spodziewać.
Arch, Artegor.
Bez komentarza, dzięki.
Czytałem, że plaża jest tuż obok wioski zawodników. Przygotujcie kremy z filtrem.
Hej!
Szybciej! Nie ociągaj się!
Witajcie na Paradisi!
Lordzie Feniks, to zaszczyt. Pozwól, że przedstawię ci oto Artegor, Clamp oraz, no... O.
Tran, uszczypnij mnie, bo chyba śnie. O, tak!
Tak się cieszę, że jestem odpowiednio ubrany.
Może pójdziemy na zakupy i kupimy stroje kąpielowe.
A może jeszcze przy okazji wybierzemy się na lody? Lord Feniks chce nas zabrać na wycieczkę po Paradisi. Musicie obejrzeć to miejsce. To prawdziwy raj.
Ha!
Widzieliście, jakie tu mają wielkie fale?
Jestem pewien, że dzięki nim bardzo szybko wrócimy do formy.
O nie, ale numer! Patrzcie! Drone surfing! Widziałem to w Holo T V. Muszę tego spróbować. Juhu!
Lordzie Feniks, muszę przyznać, że ma pan fantastyczną planetę.
Wiem, ona codziennie mnie zaskakuje, a podróżowałem już po całej galaktyce i niejedno widziałem. Wiedziałaś, że morze, nad którym lecimy, ma najpiękniejsze rafy koralowe? Spójrz.
Jej, jakie to wszystko piękne. Rocket, co o tym sądzisz? Rocket!
Tak, tak, piękne.
Hej! Czy widzicie to, co ja?
A, moja wielka duma i chluba. Oto morska arena i podniebny stadion.
Wspaniałe. Po prostu wspaniałe.
Przykro mi, że twoja przyjaciółka odeszła. Dla ciebie i zespołu to musiała być wielka strata.
Zespół da sobie radę, więc ja też. Przyleciałem tu wygrać. Rywal nie ma znaczenia.
<laughs> Oto słowa prawdziwego mistrza. Podobasz mi się. Nie trzymają się ciebie żadne sentymenty. Opowiem ci o moich stadionach.
Hej, patrzcie na to!
No proszę, kogo ja widzę? Nasz kolega D'Jok.
Czy ten gość zawsze musi irytować?
Jak sobie ostatnio radzi wasza drużyna? <laughs> A no tak, macie luki w obronie.
Dosyć tego, D'Jok! Przestań!
Ale numer, robi się gorąco!
Za bardzo cię ponosi. Lepiej zrób sobie wakacje.
Widzisz? Niewiarygodne! D'Jok i Sinedd o mało się nie pobili.
Ale pajac z tego Sineda. Całe szczęście, że jest tylko jeden, inaczej...
Wyluzuj, Micro Ice. Zostaw mnie na chwilę samego.
W następnym odcinku Galactik Football.
Turniej futbolu na Paradisi stanowi poważne ryzyko dla całej galaktyki.
No i pięknie. Turniej niedługo się zacznie, a my nie mamy szans na zwycięstwo.
Przestań się zachowywać, jakbyś był pępkiem świata.
Yuki! Co ty wyprawiasz? Pakujesz się? Powinnaś się rozpakowywać!
Trenerze, na plaży znalazłem nam nową zawodniczkę. Jest fantastyczna!
Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International, Studio M R Sound. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Udział wzięli Leszek Zduń, Anna Gajewska, Mieczysław Morański, Robert Tondera, Cezary Kwieciński, Janusz Wituch, Stefan Knothe i inni.